Monika Łojba z Fundacji Imago. Rozmawiam z Barbarą Górką z Fundacji Imago. Witaj, Basiu.
Cześć wszystkim, witajcie.
Rozmawiamy o alternatywnych planach kariery. Dziedzina z doradztwa zawodowego, ale czym to jest?
Alternatywne plany kariery to nasze autorskie rozwiązanie, które powstało na początku pandemii, kiedy zauważyliśmy, że dotychczasowe metody i narzędzia pracy nie do końca działają już w takiej zmiennej rzeczywistości na rynku pracy, w którym nieustannie pojawiały się nowe trendy, na którym się pojawiało mnóstwo pytań związanych przede wszystkim z wybuchem pandemii COVID. Alternatywne plany kariery to kanwa narzędziowa, która pozwala doradcom jednocześnie z klientem pracować nad kilkoma różnymi ścieżkami kariery.
Jaka jest grupa odbiorców tych alternatywnych planów kariery? Do kogo są one skierowane?
Pierwsze testy kanwy narzędziowej zrealizowaliśmy w projekcie, w którym wspieraliśmy młode osoby do 30 roku życia. Natomiast od tamtego czasu tak naprawdę przetestowaliśmy tą propozycję z wszystkimi grupami docelowymi, w tym osobami z niepełnosprawnościami czy osobami ze szczególnymi potrzebami. Tak naprawdę w istocie nie jest jakby ważne, kto jest grupą docelową, a tylko fakt, że wszyscy w tym momencie przeżywamy dużo wątpliwości, a w związku z tym, że otaczająca nas rzeczywistość jest niejasna, niejednoznaczna, że pojawiają się różnego rodzaju lęki związane z zmianami klimatycznymi, społecznymi, gospodarczymi. I ten sposób pracy z klientem pozwala odnaleźć mu albo jej właściwą ścieżkę kariery, właściwą na ten czas, w którym podejmuje decyzję o tym, co dalej.
A czy w związku ze zmianami, o których teraz wspomniałaś, i w związku z różnymi potrzebami klientów dostosowywane są specjalne narzędzia i czy jesteś w stanie coś powiedzieć o tych narzędziach w stosunku do grup i potrzeb?
W Fundacji Imago wychodzimy jakby z założenia, że wszystkie narzędzia powinny być dostępne dla osób ze szczególnymi potrzebami, więc również alternatywne plany kariery, nasze rozwiązanie, można w prosty sposób adoptować do klientów z różnymi potrzebami. Podkreślę raz jeszcze, bo to jest właśnie rdzeń tego podejścia wywodzącego się z takiej koncepcji mozaikowej kariery, że ważne jest takie spojrzenie bardzo szerokie na swoje możliwości, na swoje zasoby, na zmieniającym się rynku pracy. I jakby zgoda na to, że nie ma czegoś takiego jak jednorazowa decyzja o tym, jaką aktywność zawodową podejmę, jaką działalność gospodarczą założę. Zgoda na to, że takie decyzje będę podejmować wielokrotnie w trakcie swojego życia. I takie podejście do siebie, do świata, do rynku pracy powoduje, że klienci czują się bezpieczniej, czują się bardziej sprawczy i niezależni w podejmowanych decyzjach.
A biorąc pod uwagę i układanie tych alternatywnych planów i samą wizytę po prostu u doradcy, jeżeli klient jeszcze nie wie, czego ma się spodziewać, to czy, a jeśli tak, to jak klient musi być przygotowany na tą wizytę u doradcy zawodowego?
Klientów w zasadzie prosimy o jedno, o otwartość na różne możliwości, o wzbudzenie sobie takiej ciekawości, co będzie dalej na tej ścieżce kariery i zaufanie doradcy, z którym wspólnie będą budować właśnie kilka alternatywnych ścieżek kariery. Natomiast zawsze pamiętamy o tym, że odpowiedzialność za tę decyzję jest w rękach klienta. My jako doradcy wspieramy taką osobę i to on czy ona na końcu procesu poradnictwa podejmie decyzję, o, ścieżka numer 2 jest najbardziej optymalną ścieżką dla mnie tu i teraz, w tym momencie mojego życia. Pozostałe ścieżki odkładam na bok, ale jako rezerwę, do której mogę sięgnąć zawsze wtedy, kiedy warunki zewnętrzne albo wewnętrzne na rynku pracy się zmienią.
Mówimy ogólnie o nowej metodzie pracy z klientem w związku z potrzebami klientów i właśnie ze zmianami na rynku, w gospodarce i tak dalej. Czy w związku z tym przewidziane są jakieś szkolenia dla innych doradców zawodowych i jaki jest na nie plan?
Informacja o alternatywnych planach kariery była przez nas przekazywana m.in. na Ogólnopolskiej Konferencji Doradców w 2020 roku. Natomiast oczywiście prowadzimy również szkolenia i konsultacje dla doradców, które chcą odejść od dotychczasowych, indywidualnych planów doradztwa, planów kariery, na rzecz właśnie takiego alternatywnego podejścia do projektowania karier. Także jesteśmy otwarci na konsultacje w ramach szkoleń, ale też zapraszamy do wspólnych projektów, gdzie możemy wspólnie eksplorować właśnie temat alternatywnych planów kariery.
No to na koniec powiedz jeszcze, w jaki sposób trzeba się zgłaszać, aby uzyskać pomoc, wsparcie albo otrzymać takie szkolenie.
Zapraszamy na stronę Fundacji Imago i zapraszamy na stronę naszego produktu szkoleniowego Akademii Konstruowania Kariery, w ramach których proponujemy Wam wysokiej jakości szkolenia, konsultacje i superwizję. www.poradnictwo-konstruktywistyczne.pl i na adres mailowy poradnictwo@fundacjaimago.pl. Serdecznie zapraszam.
Dziękuję, rozmawiałam z Barbarą Górką, a mówiła i prowadziła wywiad Monika Łojba.
Dziękuję bardzo, pozdrawiamy z Wrocławia.